Cześć, witaj, Robert Mazurek z tej strony. Jeden z widzów naszego kanału, mister Akumulator, dokładnie z Czech, pan Zdenek, zamówił ten akumulator, chciałabym go wysłał. Wysyłka do Czech, no to jest dość spory wydatek, a biorąc pod uwagę, że mam zaległe spotkanie z kolegami z Jeleniej Góry, spakuję się i zasuwam z tym akumulatorem do Jeleniej Góry. Zdenek dojedzie do chłopaków, do Maxbatu, on ma tam osiemdziesiąt kilometrów, także komu w drogę, temu akumulator. Akumulator. Akumulator podłączyłem jeszcze wczoraj do kulona, aby go solidnie doładować. Kulon skończył swoją robotę, także mogę śmiało odłączyć. Przy okazji oczywiście paragon na zakupiony towar, gwarancja. Wziąłem ze sobą kubeczki, gdybym spotkał jakichś widzów, oraz zapachy mister Akumulator. Pierwszy przystanek w dzisiejszym vlogu. Zgadnijcie, gdzie jestem. Tak, jestem w Lubinie, w firmie Nowak Akumulatory na pierwszego maja jedenaście z jakąś tam literką C. Ja doparkowałem tutaj, a jak widzicie jest dwunasty styczeń, może jakoś tam ultramroźnie nie jest, w okolicach zera minus jeden. Jest godzina dziewiąta i tutaj już trzech klientów oczekuję, a pewnie będzie sporo więcej. Tutaj jakaś tam wymiana następuje pierwsza. O, tutaj wchodzę sobie.
Pasuje? Biegun jeszcze? Nie jest minus.
Madzia, podaj mi jeden ten zapach, co tam leży. O, jeden, jeden, jeden. Dziękuję. Wszystko w porządku?
Tak jest.
Trzymaj, ode mnie. Zapach to jest logo kanału o akumulatorach, mister Akumulator. Gdyby cię kiedyś to zainteresowało, zapraszam. trzysta nudnych filmów o akumulatorach. <laughs> To była jakaś podmianka na świeżo?
Nie, kontrola.
Kontrola, tak? Doładowanie.
Wszystko w porządku, proszę państwa.
No. Tego, tego pana możecie tutaj poznać, Łukasz. Jego pamiętacie na pewno. Dzisiaj się dowiedziałem o twojej nowej ksywie. Dyktator, tak? <laughs> No, słuchajcie, poprosiłem o jedną rzecz. W związku z tym, że tu jest Krzysiu, który podróżuje ze mną.
Hello. Podróże kształcą.
Tak. Jest nasz górnik, emeryt. Patrzcie, no człowiek wyglądający na trzydzieści dwa lata i on już jest na emeryturze górniczej. No, słuchajcie, tutaj...
Ale ruchy ma młodzieżowe.
Tak, tak. W firmie Nowak sprzedają własnej produkcji przewody rozruchowe.
No ale tak w granicach dwóch centymetrów jest mniejszy.
Te rzeczy są wszystkie robione na przewodach spawalniczych.
Wszystkie, wszystkie wymiary są trochę mniejsze.
To są, to jest punkt, który mnie w ogóle zainspirował do tego, żeby o tym pomyśleć. W związku z tym, że robimy nasze trzydziestki piątki największe, no to poprosiłem, żeby chłopaki też zrobili swoją trzydziestkę piątkę, trzymetrową. Właśnie tutaj pomaga mi Łukasz.
O. I różnica pomiędzy przewodami, które my robimy, a które oni tutaj robią w Lubinie, to jest to, że jeszcze cynujecie. Tak, Łukasz?
Tak jest. Zaślepiamy końcówki, żeby się wilgoć nie dostawała.
Ale po zagnieceniu już?
Tak, tak. Tak, no inaczej byś lód, lód by ci strzelił, tak?
Dobra, a... Dobra, ale powiedz mi, no co jest tego zaletą?
No nie dostaje się wilgoć do kabla, tak?
Mhm. A, bo ty zagniatasz na tych oryginalnych końcówkach C U Maxach.
Tak. No to polutujemy, potem jeszcze zakładamy koszulki termokurczliwe, jeszcze koszulkami zabezpieczamy w ten sposób też, nie? Kolorystycznie na czerwono na prądowym oczywiście.
Liczyłeś czasowo, ile schodzi zrobienie ci przewodu?
Nie, po prostu wiesz, robimy to jak mamy chwilę wolnego czasu, że tak powiem. No.
Wadimowi schodzi godzinę.
Za jeden przewód?
Tak, jeden przewód.
Proszę cię.
Nie, aż tak.
Ale, ale Wadim po prostu ma takie y, bardzo wyjątkowe podejście.
Proszę cię.
Kiedyś do nas to go...
Czemuż?
To podglądam od ciebie z przytrzymaniem praski. Bo my, my walczyliśmy z praską na stole.
Słuchaj, no, no słuchaj, no jedną ręką ciężko jest to robić, zwłaszcza jak prasa jest troszkę wyrobiona.
Tak, tak, tak. Mhm. trzydziestką piątką zagniatasz.
E, tak, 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 tylko wiesz, no układam y, łączenie, bo akurat tu mamy łączenie.
O.
Układam łączenie w tym miejscu, żeby mi do góry nie wyszło, bo wtedy może się rozejść, nie?
Mhm. Raz zagniatasz?
Nie, zagniatam na całej długości.
W dwóch miejscach?
Na całości tak jak jest.
Ło.
Los mi tutaj Stefana zesłał i powiem, jestem naprawdę mega zadowolony.
Słyszysz, Stefan?
Niech cukruje.
Zaraz ci powie, fedruj, fedruj, panie.
Niech cukruje, kurwa, tak.
No. <laughs> O. Ten patent to mówię, podglądam, przyznaję się od razu, skopiuję u siebie, bo świetnie jest to przytrzymanie tej praski.
Dobre to jest. Jak nie strzeli, jak nie strzeli w końcu ta prasa, to będzie dobrze.
Przejdź.
No to kupisz nową, to jest i tak.
No to zarobiście, tylko ja już czekam, nie? Bo tak już patrzę już na ten, ten, już się wygina, już coraz mocniej, coraz mocniej.
Mhm. Jak się, jak się nazywa wasz ten zespół piłkarski z Lubina?
A, całe Zagłębie Lubin.
W której to lidze gra?
A, w Ekstraklasie.
W Ekstraklasie?
Ej, kolega dąży, kolega dąży do bójki, widzę.
Nie, ja tylko pytam z ciekawości, ja nie jestem kibi... Chociaż wiesz co, Stefan, wybieram się na jeden mecz.
No dobra, przegra przegraliśmy w Szczecinie, przepraszam, przyznaję się, kurwa.
Yy, wie... Nie, nie, ty właśnie wiesz, na jaki mecz się wybiorę? Jak Stal Mielec z mojej rodzinnej miejscowości będzie grała z Pogonią Szczecin, to to jest jedyny mecz, na który się wybiorę.
Ja tu się zaproszenia punktów nie daje, tak to ma działać, kurwa.
A ty jeszcze, Stefan, gradujesz to wszystko elegancko.
To się nazywa estetyka, kurwa.
No właśnie.
O. Jakbyś tak mocno nie cisnął, to by nie było.
Słuchaj, no jakby tak mocno cisnął, to by tak dobrze nie trzymało.
Tak, <laughs> to święta prawda.
Potem by mi, potem by mi ktoś przywiózł mi, panowie, co wy, o, przepraszam, co wy tutaj robicie? Ja tak założyłem, wyleciało. Niestety nie ma prawa wylecieć.
Nie ma.
Eee, naładowałem go przedwczoraj, wiesz, zapalił elegancko, w telefonie.
Dawałeś tutaj wcześniej kalafonie, tak? Wadim, to jest informacja dla nas, bo to, co zobaczyłem tutaj za nami, to jest rzecz, którą pominęliśmy przy pomyśle na produkcję naszych kabli. No więc y, musimy zacząć cynować te końcówki, tak jak tutaj robi to Stefan. Ja tutaj nagrałem dla Ciebie co nieco i następne kable cynujemy. O, słuchajcie, zobaczcie, co Łukasz zobaczył. Pyta się, czy my się ukrywamy, czy nie, albo czy byliśmy na Syberii. Na trasie ze Szczecina do Lubina tak wygląda przód Peugeota. No, zobaczymy, jak dojedziemy do Jeleniej, może już w ogóle go nie będzie. Obklejone autko.
Ładne, prawda? No, długo żeśmy myśleli nad tym.
No, bardzo fajnie. Ale w weszliście w końcu w te usługi mobilne, czy jeszcze tak?
Znaczy ogólnie na razie tylko uruchamiamy samochody na terenie naszego miasta. Nic więcej.
I tak, żeby, po, tak, żeby podjechali do was?
Tak, tak, tak.
W warsztacie jest dużo więcej możliwości, nie? Bo tak...
Zdecydowanie, no brać cały osprzęt, to jest dla nas troszeczkę jest taka udręka jest jednak mimo wszystko.
Nie... Wiem, bo to robimy i wiem, ile musi być sprzętu na samochodzie, żeby tak naprawdę zaproponować usługę.
Zgadza się.
I tak nie masz szans tak naprawdę zaproponować takiej usługi jak na terenie warsztatu. Bo na terenie warsztatu masz rzeczy, których mógłbyś mieć lub nie mieć nawet, nie?
Dokładnie, dokładnie. A no co sprzęt tutaj stacjonarny, to sprzęt stacjonarny zawsze lepiej.
No.
Patrzyłem na przód z tyłu macie, ale z przodu nie.
Nie, z przodu, z przodu nie ma rejestracji.
Ale dobra.
Kurczę.
Dobra, dawaj.
Stefan, i to są twoje kable dla mnie, tak?
Tak, proszę cię bardzo.
Yy, czekaj, o, o, poczekaj, poczekaj, o, ja sobie tak to zrobię.
Oddaję we właściwe ręce, kurwa.
O, zobaczcie, mam tutaj taki szaliczek z przewodów zrobionych przez Stefana i te przewody trafią do filmu, który już jest gotowy, ale postanowiłem go przeedytować i porównam kable przygotowane przez Dream Team Nowaków z, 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 z naszymi kablami. O, trzymaj tutaj, poczekasz, ty nam musisz... Chodź, chodź, Stefan, poczekaj, nagraj nas. Tutaj, o tak, tu nagrywa się cały czas.
Okej.
Stefan, bardzo Ci dziękuję za te eleganckie przewody. Jestem Ci bardzo wdzięczny.
Proszę bardzo.
No, super.
Dobra, a ja idę dalej.
No słuchajcie, patrzcie, jaki tutaj mam fajny łańcuszek. Miejsce, w którym jestem dzisiaj, jest to takie pierwsze miejsce postojowe w trakcie tego mojego wyjazdu. Jest to miejscówa, która mnie cały czas inspiruje i nakręca. Za każdym razem, kiedy jestem u Nowaków w, w Lubinie, to odkrywam, jak wielka droga jeszcze jest przede mną, jak wiele rzeczy muszę zmienić w mojej firmie, aby mieć szansę, jakąkolwiek szansę, cokolwiek próbować się do nich porównywać, bo w mojej opinii jest to był i pewnie będzie przez długo najlepszy punkt akumulatorowy. Magda, czy ty byś mogła to potwierdzić tutaj na, naszym widzom?
E, nie wiem co, ale potwierdzam.
Tak? Słuchajcie, polecam, to jest Magda, to jest właścicielka tego punktu. Lubin pierwszego maja jedenaście C.
<laughs> jedenaście C.
Wow, ogarnąłem już, tak. Także słuchajcie, i mocno mnie zainspirowali, jeżeli chodzi o przewody rozruchowe właśnie oni. Od wielu, wielu lat Magdy ojciec rozpoczął produkcję takich przewodów rozruchowych i dzisiaj właśnie zabieram tutaj między innymi dzięki uprzejmości tego oto pana Łukasza takie przewody, to dokładnie takie jak zrobił Wadim, różnią się tylko wykonaniem, bo to wykonał Stefan i dodatkowo zacynował te końcówy. Także zedytuję ten film i zobaczymy, o ile będą lepsze. Krzysiek, a ty, mam do ciebie dużą prośbę.
Ja jestem, ja jestem za, za, zafascynowany ścianą informacji na temat akumulatorów.
Słysz, słyszałeś... Akumulatorów.
Zaraz muszę ustalić źródło, materiał źródłowy i się z tym zapoznać.
Krzysiek, słyszałeś, znasz dobrze moją firmę, bo znamy się od dawna, wiesz jak wygląda, wiesz jak funkcjonujemy i powiedz mi, czy moje zdanie na temat tego, że to jest najlepszy sklep z akumulatorami w Polsce, ma szansę być prawdziwe?
Myślę, że to jest najlepszy z tych, które ty do tej pory odwiedziłeś.
Mhm.
Jest pewnie jeszcze kilka miejsc w Polsce, które warto polecić, także jeśli są chętni do tego, żeby Robert ich odwiedził i zweryfikował, czy dotrzymują kroku tutaj właśnie to, tak, Nowakom z Lublina, czy też chłopakom z Gryfińskiej, Santockiej w Szczecinie, to zapraszam, zgłaszajcie się, warto się umówić na taką wizytę.
Nowakom z Lubina.
Robert przyjedzie, sfilmuje i na pewno powie o waszej firmie, ale przyłóżcie się do roboty i róbcie to porządnie.
Moje zdanie jest niezmienne. Jeżeli chcielibyście kiedykolwiek zobaczyć naprawdę zajebisty sklep z akumulatorami, do tej oto pani tutaj, co widzicie, do Magdy, do Łukasza, który tutaj jest ojcem dyktatorem i do całej ekipy serdecznie zapraszam, pozdrawiam. No my z Krzyśkiem wsiadamy w samochód za chwileczkę i pędzimy do Jeleniej Góry.
Tak. Oświecić innych dobrą energią.
Tak, tak. Trzeba było wziąć... A nie, nic. Cześć.
To, co robimy, jak robimy, ma znaczenie.
On przed, przez drogę,
A kto go, kto go tak zamontował?
no kurde, wyciągałem i...
Panie, pan jesteś, i, i, panie, bo pan jesteś w takim słusznym wieku, że jak zdejmę zaraz pasek, jak za dwadzieścia pięć wymierzę.
Ale to, ale to nie ja montował, to fachowiec jakiś.
E, proszę pana,
Który fachowiec?
Nie wiem. <laughs> Dobra, no.
proszę pana, akumulator całkowicie do wymiany się nadaje.
No całkowicie, całkowicie.
Tak.
Jestem już w Jeleniej Górze. Zobaczcie, jest pięknie, wręcz jest cudownie. Już wiem, czym Zdenek jeździ. Skoda. No, czego się spodziewać po koledze z Czech. No ale to dobrze. Także biorę już dla niego ten akumulator. Zaraz wam pokażę, jak go wiozłem. Tutaj był schowany. O, widzicie? Schowany akumulator. Ja może sobie jeszcze wezmę na drogę dwa jabłka, bo mam coś z zaległości. Mam paragon dla niego, mam dla niego kubeczki. Dla naszych tutaj czeskich braci. Trzy sztuki mu dam. Tutaj mu dam jeszcze kilka zapachów, żeby miał na dłuższy czas. Dobra, idę z tym akumulatorem, bo nie dam rady dwóch rzeczy naraz nagrywać. Jesteśmy już u Tomka w Maxbacie, a to jest Zdenek. Zdenek, ahoj.
Ahoj.
Tutaj, tam jest akumulator dla ciebie. Słuchajcie, cztery stówy wziąłem. Nie rozdajemy akumulatorów. Dla Zdenka były kubeczki i coś tam jeszcze. Zdenek, do, rozumiesz, co ja mówię?
Ano, ano.
Tak? To może y, powiedz coś do widzów kanału, może pozdrów ich po czesku, jak to się mówi?
Zdravím, zdravím všechny uh, z kanálu M R Akumulator.
Mister Akumulator.
Mister Akumulator.
Mister Akumulator.
Mister.
No, no to super. Przełączę sobie. Widziałem już, że to będzie do Skody. Akumulator jest gotowy, sprawdzony dla ciebie i mam nadzieję, że będzie ci dobrze służył.
Doufám, no. <laughs> U toho, u, u auta našich mě to užrala kuna, jo?
A, no, no, no to wiem. Tutaj Zdenek używa y, modułu przez Bluetooth, żeby kontrolować parametry. A możesz włączyć Skodę i pokazać jak ten, jak to działa na, na telefonie? Możesz włączyć silnik?
Jo, můžu, ale musím přidat, připojit.
To ja... Aha.
Tak, připojeno. Teďka tady je při startování je test startování, jo?
Aha. No to dobra. To nam zaraz wytłumaczysz. Kurde, zobaczcie, ile to rzeczy ciekawych można się nauczyć od naszych braci Czechów. Zobaczcie tutaj. dziewięć dziewięćdziesiąt dwa wolta spadek. Trzymaj, Zdenku, ty trzymaj.
No, no.
To jest spadek. A jakie jest teraz napięcie ładowania?
A napětí ladování, tak to se podíváme tady, test nabíjení a vidíme, že je čtrnáct a půl voltu.
czternaście i pół wolta to jest teraz jako nabijaczka działa.
Ano, ano.
Ano. Mm.
Jináč ještě pak eh, Když dáme zopakovat test, zahájení testu. Takže test při vysokých otáčkách.
Mhm.
Jo, takže to podržte někdo.
Otaczka to jest obroty.
Obraty.
Obroty. Mhm.
No, napětí při volnoběžných otáčkách čtrnáct třicet tři.
No.
Jo, a teďka já jsem, když tohle uděláš, tak já bych měl, já bych měl jít a přidat plyn, víš, v autě.
Mhm. Wiem, o co chodzi.
Takže vytočí se to asi na dva tisíce pět set obrátek a pak ti to tady změří to uh, nabíjení.
Mhm. Ile fajnych rzeczy można się dowiedzieć od tutaj naszych braci, kurczę.
A jináč tohleto se pravidelně synchronizuje, vlezu do auta, stáhne si to data a důležitý je, že není, není to zatížení. Jo? To znamená, už když vemeš klíček a zmáčkneš, tak baterka už je zatížená. Už neukazuje skutečný napětí.
Mhm.
A tady vlastně, když přejdu do tohohle, tak tady tohle napětí je klidový. To je napětí, tady se mě to i ukáže. Tak se připoj. Tady můžu jet takhle tímhle kurzorem a vidím všechno, co se tam děje.
Bardzo ciekawa sprawa, słuchajcie, ja będę musiał jeden z takich modułów zakupić. Ty to kupiłeś, Zdenek, na AliExpressie?
AliExpress.
AliExpress. No.
První jsem kupoval za sedmnáct dolarů, teď trošku přitvrdili na dvacet.
Mhm. No i widzicie, w takiej Skodzie będzie jeździł w Czechach akumulator, który Zdenek już ma u siebie w bagażniku. Tutaj oczywiście kubeczki, wszystkie takie niezbędne rzeczy. To by trzeba dosunąć, żeby tam pojechało. Bardzo Ci dziękuję, Zdenek. Bardzo miło było Cię poznać.
Taky. Mnohokrát děkuju.
Od Zdenka wziąłem czterysta złotych brutto. To mi jeszcze zostało sześćdziesiąt siedem złotych na resztę kosztów na trasę. Także biznes był na pewno opłacalny. Okres pobytu w Jeleniej Górze dobiega końca. Będę się zbierał w kierunku Szczecina. Mam nadzieję, że taki krótki vlog z nieplanowanego dosyć wyjazdu, ale takiego wyjazdu, który no, rozwiązał pewną sprawę dla Zdenka. Udało się dostarczyć akumulator dla niego. Widzieliście, człowiek taki bardzo zaangażowany w tematy akumulatorowe. Ma ten cały taki moduł po Wi-Fi, kontroluje, interesuje go to, dba o te akumulatory, doładowywuje. No, mi to się bardzo, ale to bardzo podoba. No i najważniejsza rzecz, mega przyjemna atmosfera. Trochę szkoda, że te wyciągi, to wszystko jest nieczynne, bo na pewno, no, będąc w górach, trochę głupio byłoby nie wskoczyć na jakiś parapet i troszkę nie pozjeżdżać. Serdecznie pozdrawiam z Jeleniej Góry, z firmy, o tutaj widzicie, o tu jest taki napis, MaxBat. To jest firma, od której kupuję te akumulatorki PowerMaxy. I to na tyle. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Robert Mazurek, cześć!